Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie Formułę 1 2015. W dzisiejszym odcinku właśnie tą grę wam zaprezentuję w takim, powiedzmy to, krótkim materiale poglądowym, abyście sobie zobaczyli, jak sama gra wygląda, plus moja jakaś krótka opinia, ponieważ grę mam od dnia premiery, a dopiero dzisiaj wam pokazuję tą grę. No ale o tym wszystkim sobie pogadamy, jak już będzie sam gameplay, ponieważ teraz powiem wszystko wam i potem nie będę miał co o czym mówić w materiale. Tak więc dobra, gra się ukazała, tak jak wam mówiłem, kilka dni temu na PC-ta oraz konsolę PS4 oraz Xbox One. Na starej generacji konsol tutaj ta gra się nie pojawiła, ale to już rok temu twórcy zapowiadali, że kolejna odsłona, czyli właśnie ta, nie pojawi się na starej generacji. No też nie ma się co oszukiwać, kurczę, Xbox 360 oraz PS3 to są konsole już naprawdę wiekowe, tak więc nie ma się co dziwić, że te nowe gry już na te konsole nie wychodzą. Natomiast jest tutaj też usprawniony oczywiście nowy silnik. Znaczy usprawniony, no nowy silnik jest po prostu, tak aby ta gra wyglądała ładniej i wygląda ładniej, ale niestety ma też sporo wad, o których wam za chwilę powiem. Jeśli chodzi o tryby, bo te na początek jak wam pokażę, to mamy oczywiście Mistrzostwa Świata, czyli możemy sobie rozegrać całe tutaj mistrzostwa aktualnymi zespołami, teamami, kierowcami i tak dalej, no ale też możemy sobie pograć właśnie tutaj w tej grze, możemy rozegrać sezon 2014. Pewnie wynika to z tego, że właśnie gra na nowych generacjach konsol nie pojawiła się w tamtym roku, a różniły się troszeczkę te teamy, tak więc pod tym względem wydaje mi się, że to taki ukłon w stronę właśnie posiadaczy nowej generacji konsol, którzy nie mieli okazji w tamtym roku pograć, a teraz mogą sobie to nadrobić. Tak więc tak to wygląda. Ja tu mam odpalony właśnie tutaj sezon 2015, tak więc pod tym względem wszystko jest to co najnowsze, tak? Mamy Mistrzostwa Świata, tak wam już tutaj wcześniej mówiłem, czyli rozgrywamy całe Mistrzostwa Świata, to zawsze oczywiste. Tutaj mamy sezon Pro, czyli jest to takie dosyć spore wyzwanie, ponieważ mamy pełne kwalifikacje, pełne wyścigi, najszybsi rywale, no wiadomo, wysoki poziom tutaj jest trudności, bez wspomagań i tak dalej, więc to naprawdę jest sezon dla osób, które już ograją sobie tą grę. Na pewno nie polecam odpalać tego trybu osobom, które dopiero pierwszy raz kontakt mają z formułą. Oczywiście szybki wyścig, który dzisiaj sobie rozegramy, gra wieloosobowa, próba czasowa oraz to by było tyle na dobrą sprawę. Więc dobra, weźmy sobie szybki wyścig. Rozpocznij nowy szybki wyścig, ok. Ja też troszeczkę sobie tą grę pograłem. Nie pokazywałem wam jej od dnia premiery z tego względu, że gra niestety do końca dopracowana w dniu premiery nie była.
Out on the public roads around
Dlatego też postanowiłem, że poczekam troszeczkę i pokażę wam tą grę, kiedy troszeczkę sobie potrenuję też przy okazji, jakieś się aktualizacje w tle pojawią i będę mógł sobie je pobrać. Czekajcie, od którego tutaj... Oczywiście gra jest na licencji, więc tutaj to nie ulega wątpliwości, że wszystkie trasy, te, które będą w sezonie 2015, będą tutaj, będziemy sobie mogli na nich pojeździć, pobawić się. Tak więc tutaj wam pokazuję, jakie dostępne są, jak to wszystko wygląda. Nie wiem, od czego rozpoczynałem na dobrą sprawę, ale weźmy sobie No może weźmy sobie Malezję. Ok, weźmiemy sobie Malezję. No i mamy oczywiście wszystkie zespoły. Ja wam tutaj pokażę, odpalę każdy, ponieważ tu mamy takie animowane postacie, więc myślę, że to jest warte wam tutaj ukazania. Dosyć fajny bajer, podoba mi się to, mamy też widoczne kaski, z jakimi jeżdżą kierowcy oraz to same postacie w takiej formie animowanej. No zdecydowanie to lepiej wygląda niż chociażby miały być tu być zwykłe zdjęcia, tak? Więc to mi się oczywiście podoba i myślę, że jest jak najbardziej na plus. Chociaż to jest tylko, wiecie, taki bajer, tak? Najważniejsza jest fizyka gry, frajda i żebyśmy mieli co robić w tej grze. Fernando Alonso, jeden z moich ulubionych, powiem wam, kierowców. Zawsze nie lubiłem Lewisa Hamiltona, szczególnie w tych sezonach, kiedy tam debiutował. Masakra, tak go nie lubiłem. I <laughs> jeszcze tym bardziej go nie lubiłem, jak potem wszystko wygrywał. Okej. No i mamy tutaj oczywiście zespół, który na samym początku był. Mamy też, widzicie, informacje, z jakiego rejonu pochodzi tutaj dany zespół, ile wygranych, największe, najlepsze miejsca, kierowcy, inżynierowie i takie tam różne informacje, więc dosyć fajne ciekawostki, myślę, dla osób, które gdzieś tam no za bardzo pojęcia o formule nie mają. Ja ogólnie też odnoszę wrażenie, że ta formuła właśnie jest bardziej skierowana na takich amatorów, osoby, które chcą się bawić w grze, a nie są bardziej nastawieni na profesjonalizm. Takie wrażenie odnoszę, ale o tym wam jeszcze tutaj powiem. Mówiłem, że nie lubię Lewisa Hamiltona za bardzo, znaczy nie lubiłem kiedyś, natomiast weźmiemy sobie go. Ok, weźmiemy sobie tutaj krótkie kwalifikacje. Weźmy sobie może, dobra, weźmy sobie 5 okrążeń, pogoda. Weźmy tutaj bezchmurnie, żeby tutaj nie było też problemów, w deszczu mi się cholernie ciężko jeździ, więc to jest materiał pokazowy, więc chciałem wam pokazać jak najlepszy tutaj swoje poczynania.
Welcome to F1. It's now time for the important stuff. Time for qualifying here at the Malaysia Grand Prix.
Powiem wam też, że mam dosyć fajną informację dla was. Za 2 dni bodajże, albo i może nawet już jutro, będę miał taką kierownicę. Dosłownie taką samą praktycznie, jak właśnie tutaj ten kierowca, jakim jest Lewis Hamilton. Kierownica od Formuły 1. Jak wiecie, moja kierownica TX oraz T300 RS mają wymienne koło kierownicy, więc będę miał okazję pojeździć sobie na takiej kierownicy. Pokażę wam jakieś materiały właśnie z kamerką, ponieważ nigdy na takiej kierownicy nie miałem okazji pojeździć. Miałem okazję pojeździć na zwykłych kierownicach, na kierownicach sportowych, ale nigdy jeszcze nie kierowałem żadnym <laughs> pojazdem, ani nawet w grze nie bawiłem się za pomocą takiej kierownicy, więc jutro albo pojutrze pokażę wam taki materiał właśnie z kamerką. Tutaj mam oczywiście nasz garaż treningowy, pit stop. Tak więc dobra, możemy wyjechać na tor, pokażę wam to, jak to wszystko wygląda. Wyjedziemy sobie normalnie na tor, nie będziemy brali szybkiego okrążenia. Okej.
Powiem wam, że początkowo jak gra się pojawiła tutaj, miała swoją premierę, to były strasznie problemy, żeby w ogóle stąd wyjechać. Nie wiem, ja miałem taką sytuację, że zawsze się zderzałem z jakimś samochodem. No może nie zawsze, ale często. Teraz widzę, że koleś wychodzi, sprawdza i mogę wyjechać. Z nikim się nie zderzyłem, w lusterku widzę, że nikogo nie ma za mną, więc jestem bezpieczny. Ale uwierzcie mi, takie problemy miałem. Wyjeżdżałem i jeps, jakiś samochód. W ogóle gra tego nie kontrolowała. Tak więc to mi przeszkadzało. To były takie błędy, które... Ale nie wiem, albo mam teraz fuksa, albo to zostało wyeliminowane. No dobra. Okej, teraz mam już kontrolę nad swoim bolidem.
Remember not to push the tyres too hard on this outlap.
Pod względami wizualnymi gra prezentuje się dosyć dobrze.
We want water temperature not to warm down. When you cross the line, keep it as smooth as you can and mind your apexes.
Mówię to pod tym względem, ponieważ ja cały czas we wszystkie formuły grałem z roku na rok, grałem formułę, wszystkie części mam tej gry.
The use because the new flyers power up.
Grałem na Xboxie 360, no więc ten poziom wizualny gry był słaby. Nawet wersję 2014 właśnie grywałem na Xboxie, a nie na PC-cie. Więc muszę wam powiedzieć, że nie za bardzo. No mówię, ja mam takie od razu tutaj przejście z starej generacji na oczywiście PC z odpalonymi najlepszymi bajerami. Wszystko jest na ultra, z wszystkimi wspomaganiami i tak dalej, i tak dalej, tak więc pod tym względem to jest najładniejsza możliwa wersja tej gry. Nie da się po prostu odpalić jej ładniej. Działa w pełni tutaj w 60 klatkach, bo sobie sprawdziłem, jest takie coś jak benchmark, można sobie sprawdzić, w ilu klatkach gra chodzi. I na tym benchmarku wyszło, że najniższa ilość klatek, jaką miałem, to 59, najwyższa 60. Chyba jest zablokowana gra na 60 klatek maksymalnie.
Brake and tyre temps are okay.
No, bo wydaje mi się, że
Temperatures are looking good.
no to, że to jest niemożliwe uzyskać pełne 60 klatek, po prostu zawsze tam powinno być nieco więcej albo nieco mniej, a więc pewnie jest ten licznik klatek zablokowany. Natomiast fizyka też mi się podoba. Ja akurat mam grę odpaloną na dosyć niskim poziomie trudności, z kilkoma wspomaganiami, dlatego też no, wybrałem taki poziom, żeby tutaj wam pokazać grę i sobie pogadać, a nie musieć się męczyć. Wiadomo, jak człowiek się męczy, to też nic sensownego za bardzo nie powie, a chciałem taki materiał pokazowy wam tutaj nagrać. Dlatego też muszę wam powiedzieć, że... Czekajcie, muszę sobie tylko coś jedną rzecz sprawdzić. Okej, przerwałem tylko na chwilkę, ponieważ chciałem sobie sprawdzić, jak włączyć jeden bajer, ale dobra, już wiem wszystko, więc co ja mówiłem? Aha, że ustawiłem sobie tutaj dosyć łatwy poziom trudności, niemniej jednak powiem wam, że pod względem wizualnym, jak i pod względem fizyki samej gry, naprawdę widać postęp i podoba mi się to. Fizyka gry, nie ma co narzekać na fizykę gry. Wiadomo, można by było stworzyć grę jeszcze lepszą, nie jest jakaś pełna symulacja, ale tutaj, jak sobie odpaliłem grę na kierownicy, bez różnych wspomagań, to powiem wam, że naprawdę czasami gra mnie pozytywnie zaskoczyła. Tak więc jeśli chodzi o fizykę gry, pod względem aspekty wizualne, gra mi się podoba i to naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
że tak to wszystko się tutaj prezentuje. Natomiast gra ma sporo błędów, o których no nie mógłbym nie wspomnieć, a mianowicie odnoszę wrażenie, że gra albo została stworzona bardziej dla amatorów, żeby się lepiej sprzedała, bo wiadomo, jak jest bardziej gra tutaj dla dzieci, dla jakichś tam po prostu graczy niedzielnych, to ona się lepiej wiadomo sprzeda. Albo po prostu tutaj twórców goniły terminy i dali nam grę troszeczkę niestety okrojoną, ponieważ nie ma tutaj trybu kariery, czyli nie możemy, nie mamy takiego, wiecie, kariera to jest taki system motywacji nas, tak? Dostajemy jakiś słaby bolid w najgorszym zespole i musimy piąć się w karierze ku górze przez kilka sezonów, żeby być tym mistrzem świata, tak? To jest system motywacji, nie mamy wszystkiego od razu. Kiedy takiej kariery nie ma, która wcześniej normalnie była w Formule 1, no to odnoszę takie dziwne wrażenie, że cofamy się troszeczkę w rozwoju, tak?
You've just put in the fastest lap. Good job.
Jeśli coś wcześniej było, a teraz tego nie ma, nie wiem z jakiego powodu, no to cofamy się troszeczkę moim zdaniem w rozwoju, co mi się osobiście bardzo nie podoba.
We're not expecting any changes to the weather today. Dry throughout.
Jest oczywiście coś na wzór kariery, bo możemy sobie wziąć kierowcę i możemy sobie zagrać pełen sezon, jak wam pokazywałem już wcześniej. Natomiast tak samo jak i w Project Cars mnie troszeczkę znudził z tego względu, że wszystko mamy od razu, tak samo jak i tutaj w F1. I to jest to, że kupujemy grę za pełną cenę, bo za takie same pieniądze można było kupić sobie grę z pełną karierą i z wieloma innymi bajerami, jak chociażby te wydarzenia historyczne, które były w formule i tak dalej, i tak dalej. Tego tu nie ma i płacimy za grę, którą ja odnoszę wrażenie, że przez taki właśnie tryb, jak tylko tryb pełen sezonu, odłożymy ją na półkę po, nie wiem, po 10 sezonach.
Nico is in P3.
Czasami jest też tak, jak gdzieś tam w telewizji zobaczymy Formułę 1, to wiadomo, będziemy mieć też ochotę sobie w tą gierkę pograć ponownie. Ale kiedy nie ma takiego systemu właśnie gdzieś nagradzania nas za coś, a to tracimy po pewnym czasie motywację i stwierdzimy, a pograliśmy sobie w grę i sprzedajemy, albo będzie leżała na półce. To mi się nie podoba. Czego mi jeszcze brakuje? Brakuje mi na przykład jakichś różnych wywiadów, które gdzieś tam były w tle. Jest kilka fajnych bajerów, jak tam na przykład jak zdobędziemy złoto. Postaram się je zdobyć, pokażę wam, jak fajnie wygląda triumf kierowców, jak tam potem zjeżdżamy tutaj z tego toru i możemy sobie normalnie cieszyć się i tak dalej, i tak dalej. To jest fajne, ale brakuje mi takich wywiadów, brakuje mi też samouczka, bo jeśli ktoś gra pierwszy raz tą grę, to nie do końca może ogarniać zasady, tak? Jeśli ktoś, nie wiem, nawet grał kiedyś, a chciałby się troszkę udoskonalić, to nie ma takiego trybu samouczka. To było wcześniej, to było... Jeśli wiecie, to zawsze można było pominąć, jeśli komuś się to nie podobało, to mógł to po prostu olać, tak?
We're sitting in pole position right now.
Ale wydaje mi się, że takie rzeczy jak samouczek to powinno być w grze, jakieś treningi, gdzie moglibyśmy te swoje umiejętności doskonalić. Tylko teraz po co doskonalić umiejętności, jak nie ma trybu kariery, jak wszystko mamy od razu, najlepsze auta. Na tych gorszych autach się jedzie znacznie, znacznie inaczej, nie ma tej mocy, trzeba kombinować. Tutaj, mając dobry bolid, możemy wyprzedzić sobie wszystkich Co za swego czasu pamiętam Lewis Hamilton robił, jak debiutował, pamiętam, to miał taki bolid, że praktycznie nie musiał mieć takich umiejętności jak konkurencja, ponieważ ten bolid był znacznie szybszy. I tutaj mówię, jak mamy lepszy bolid, to wyprzedzimy wszystkich. Kiedy mamy gorszy bolid, musimy trenować, musimy wchodzić w te zakręty lepiej, no musimy popuszczać te dohamowanie na zakręt tak, żeby wyprzedzić rywala, żeby się te... No to wiadomo, w Formule 1 to sekundy decydują o wygranej często i no mówię, w sumie po co teraz trening, jak nie ma trybu kariery, jak zaczynamy sobie, możemy sobie wziąć nawet najlepszy bolid i się bawić tym, więc to też w sumie, no jak nie ma kariery, to też jednocześnie nie ma tych wszystkich innych bajerów, które wcześniej były. No przeszkadza mi to, że kupuje się grę za takie same pieniądze, a nawet troszeczkę droższą i dostaje się grę niestety okrojoną. Nie wiem, co wy o tym myślicie, może nie wiem, może ja troszeczkę się do tej gry zniechęciłem z tego względu, że no zabolało mnie to troszeczkę, wiecie, jak gra po pierwsze nie działała tak jak powinna w dniu premiery, a potem patrzę, tutaj tego nie ma, tego nie ma, bo troszeczkę sobie w tą grę już pograłem wcześniej, nie? To nie jest tak, że to jest moja pierwsza tutaj rozgrywka, pierwsza zabawa z tą grą. Natomiast no to troszeczkę boli, powiem wam, i teraz pewnie zapytacie mnie, no czy warto tą grę kupić? No myślę, że warto kupić, ponieważ tak, ładnie wygląda, fajnie wygląda fizyka jazdy, na pewno każdy, kto lubi Formułę 1, to będzie się w tej grze odnajdywał, ale na pewno taka osoba też będzie troszeczkę marudziła, tak jak ja, tak mi się przynajmniej wydaje i myślę, że tą gierkę warto by było sobie kupić, ale jak troszeczkę te osoby, które się z tą grą bardziej zniechęciły niż ja, sprzedadzą po tańszych pieniądzach, powiem wam. Takie jest moje zdanie, bo jeśli twórca gry traktuje nas w taki sposób, że tworzy coś, do czego nas przyzwyczaja, a potem nam to zabiera, no to jak my mamy jego traktować, tak? Kurczę, dla mnie Codemasters są naprawdę twórcy, do których mam ogromne zaufanie, których produkty zawsze kupuję w ciemno, bo wiem, że warto. No wychowałem się na Colinie McRae, którego wypuszczali, więc no chyba się nie dziwicie, że ufam im, tak? Oj, sorki, że tutaj przypierdzieliłem ci, ale będę miał pewnie jakąś karę, czy nie? I to troszeczkę mnie, powiem, boli, że zrobiło to studio, do którego ja miałem zaufanie osobiście. Natomiast cała reszta myślę, że jest jak najbardziej na plus, tak? Tylko no mówię, takie mam też pytanie do was, jak to jest z wami? Po ilu sezonach wam się tak gra znudzi, jak tu nie ma trybu kariery? Takie pytanie do was, bo no mówię, tutaj mamy też sezon 2014, 2015, więc wiadomo, tutaj się troszeczkę to wszystko, się wydłuży, ale mimo wszystko, no kurczę, tak to się nie robi, to wiecie co? To jest tak jak z tymi <laughs> z kanałami, które nagrywają Minecrafta, nie? Nagrywali Minecrafta, zebrali sobie jakichś tam widzów, którzy no lubili ich za tego Minecrafta, a teraz pokazują im faksa i nagrywają inne gry, tak? To jest takie podejście, takie troszeczkę może nie każdemu to przeszkadza, ale osobie, która... Czy mi się wydaje, czy miałem zjechać tam? Chyba tak. Też powinno mi tutaj A dobra, mniejsza o to. Ja chcę dokończyć to, co chciałem tutaj powiedzieć. No właśnie, mi tutaj już wali komunikat, że nie mam paliwa w tym, że już mam resztki paliwa. Jestem ciekawy, czy dojadę i co się stanie w ogóle, jak nie dojadę. I to jest tak, jak mówię, jedni to powiedzą, a nie ma problemu, a drudzy mogą powiedzieć, że kurczę, no wydymaliście nas, nie? Więc takie ja odnoszę wrażenie i nie wiem, jak tutaj jest to z wami. Ciekawi mnie właśnie wasza opinia i też jeśli chcecie sobie kupić grę, poczytajcie też opinie innych, bo o, koło mi odpadło pięknie. <laughs> Możecie zobaczyć teraz, jak to wszystko wygląda. Czemu mi do cholery koło odpadło? Nawet tego nie zauważyłem. Skupiłem się na tym braku paliwa i jadę bez tego koła, nie? <laughs> Ale kontynuując, czytajcie sobie też komentarze innych, bo wiem, że też na pewno wśród moich widzów, którzy oglądają ten filmik, są osoby, które mają formułę, więc na pewno nie bazujcie na opinii tylko jednej osoby. Ja wam to powtarzałem wielokrotnie. Nie może być tak, że kupujecie grę, bo ja wam polecam, ewentualnie wam nie polecam. Czytajcie sobie komentarze, wejdźcie sobie na jakieś inne filmiki innych youtuberów, posłuchajcie sobie opinii, dopiero potem się zastanówcie, jeśli zamierzacie dopiero kupić grę. Ja bym, kurczę, na waszym miejscu troszeczkę poczekał, aż gra stanieje. Kurde, wiecie co, jadę z tego koła, nie? A w ogóle... <laughs> A w ogóle nie jedzie się gorzej. Powiem wam, że jestem ciekaw, czy byłbym w stanie wykręcić lepszy Aha. Serio? Pojawiło mi się nagle koło. Ono chyba tak samo nagle teraz się pojawiło, jak i wcześniej nagle zniknęło. Masakra. No jeszcze gra ma, jak widzicie, cały czas błędy niestety. Dobrze jadę? Chyba tak. Z tego co pamiętam, na tym torze tutaj jest wjazd. Niestety gra ma cały czas błędy i to też mi się nie podoba. Dobra, wjedźmy sobie, wykręcimy sobie dobrą czasówkę, więc rozegramy sobie od razu już tutaj bez zbędnego kombinowania po prostu wyścig. Nie, powiem wam szczerze, że nie zauważyłem nawet, jak to koło zniknęło i nie zauważyłem w ostatniej chwili, jak się <laughs> pojawiło. Te animacje tutaj są fajne, to mi się podoba. Takich bajerów chciałbym w grze zobaczyć jak najwięcej, bo to umila oko. Co jeszcze chciałbym zobaczyć tutaj w takiej formacji? Zaraz wam powiem, jak sobie rozegram wyścig. No dobra, przeskipowałem sobie troszeczkę te kwalifikacje, aby to też specjalnie długo nie trwało. Hamilton zadowolony, jak widzicie, z kwalifikacji.
Lewis Hamilton provided us with the performance of the day here in qualifying. Fastest lap means he's on pole for tomorrow's race.
No dobra, tak więc zapraszamy was na jutrzejszy wyścig, oczywiście dzisiaj <laughs> jeszcze. Mam nadzieję, że koło mi nie odpadnie. Tak naprawdę to był jakiś bóg, bo to koło nie odpadło, bo mówię, jeździło mi się tym bolidem tak samo jak i z kołem.
Good afternoon and welcome from Sepang for what is going to be a fascinating race. It's the Malaysia Grand Prix. As the engineers make their last inspections of the cars, let's take a look at today's grid order for the race.
Dobra. Mamy samochód bezpieczeństwa, mamy kamerę. Kurczę, powiem wam, że nie czułbym się komfortowo, jakbym w takiej małej trumience tutaj siedział i tyle osób by to było przede mną jeszcze i jeszcze by mi tu kamerowali. Dobra, rozpoczynamy sobie to.
Okay, remember to protect the inside on the run down to turn 1. Make yourself as wide as possible.
Dobra.
Robust, but fair.
Dobrze, że jestem pierwszy, bo na tym pierwszym zakręcie mogą być strasznie duże problemy. Ale zaraz wam pokażę też wszystkie kamery, jakie są w grze dostępne, bo jest ich troszeczkę tutaj, więc jest co wam zaprezentować. Powiem wam, że fajnie by było, jakby w tej grze pojawił się polski komentarz, taki prawdziwy tutaj komentarz, gdzie moglibyśmy sobie usłyszeć o jakichś wypadkach gdzieś tam, które się dzieją, jakieś takie relacje, wiecie, taki komentarz jest mega żywy i to strasznie urozmaiciłoby moim zdaniem tutaj sam wyścig, bo no to jakby w FIFA, tak, gramy sobie, a gdzieś tam w tle słyszymy komentarz właśnie. Wiem, że kierowca tego normalnie nie słyszy, tak, ma tylko informacje od swojego zespołu. Zresztą tutaj w grze często są prowadzone rozmowy między kierowcą a zespołem. Nawet możemy pytać o różne rzeczy tutaj naszego zespołu, możemy się dowiadywać o różnych rzeczach, tak więc to jest w grze. Natomiast fajnie, tak samo w FIFA też piłkarze też nie słyszą komentarza, tak? Tutaj podczas meczu. Tu chodzi o samą, to jest gra, to nie jest rzeczywistość, więc fajnie, gdyby taka opcja włączenia komentarza była, polskiego szczególnie, ponieważ mamy świetnego komentatora wyścigów Formuły 1, tak więc myślę, że to by była mega fajna atrakcja. I wiadomo, to by sporo kosztowało, ale no kurczę, skoro gra się dobrze sprzedaje, to myślę, że w kolejnych odsłonach powinni nam dodawać różne rzeczy. Ja też tak teraz przez chwilę zastanowiłem się, czy czasami takie tryby właśnie te historyczne, które były gdzieś tam, one nie będą w jakichś DLC-kach, bo to by była już porażka moim zdaniem totalna. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Aha, miałem pokazać te inne kamery, mamy tylko 5 okrążeń, więc trzeba to się sprężyć z tym, bo może czasu zabraknie. No właśnie, na takiej kierownicy wam pokażę kolejne materiały, gdzieś tutaj umieszczę, nie wiem. Umieszczę tą kamerkę gdzieś chyba w miejscu, gdzie tutaj jest informacja o tym, ile okrążeń tutaj aktualnie jest przede mną, czy też za mną, bo to jedno i to samo. No na kierownicy o niebo lepiej się gra. Ja teraz ten odcinek nagrywam na padzie, wiecie, ale kolejne materiały sobie będę grał na kierownicy, bo to zdecydowanie lepsza zabawa, nie ma w ogóle tutaj porównania. Dlatego też mówię, jak sobie gram na padzie, to sobie uruchomiłem tutaj automatyczną skrzynię i łatwiejszy poziom, nie jakiś najłatwiejszy, ale łatwiejszy. A potem jak będę na kierownicy, to pokażę wam tutaj jak trzeba walczyć z tą kierownicą, żeby ten bolid w miarę sensownie utrzymać, żeby nam też jakieś poślizgi nie wpadał i tak dalej, i tak dalej. Widzę w lusterkach, że mnie gonią, ale Miejmy nadzieję, że jak mi koło nie odpadnie, <laughs> ale nie do beka, że akurat na odcinek fajnie. Szkoda, że te kraksy się na odcinku jeszcze nie pojawiły, o których chyba wam opowiadałem. Jak po wyjeździe jest tutaj z pit stopu, to często naprawdę pojawiały się różne kraksy. Tego akurat nie zobaczyliście, ale mieliście okazję zobaczyć. W sumie ja też pierwszy raz to widziałem, jak odpada koło. Ono nie odpadło, to jest tylko jakiś błąd gry był. Ponieważ, no mówię, ja wam mówiłem nawet, kurczę, odpadło koło, a jedzie się jakby, kurczę, nic tutaj się nie działo, nie? Normalnie się prowadziło ten bolid tak samo jak i z kołami, tak więc to był jakiś tylko mały glitch, mały bug, który no mam nadzieję, że wyeliminują jak najszybciej, bo kurczę, naprawdę, to jest spora, to nie tylko mówię tutaj o tej grze, ale zwróćcie uwagę, jak wygląda Batman, kolejna gra Unity, Watch Dogs, no te gry właśnie
Race officials have enabled DRS. DRS is now available.
pokazują, że coraz takich więcej tytułów jest, coraz, nie wiem, ja przynajmniej mówię wam o swoich odczuciach, tak, bo zawsze się dzielę swoimi odczuciami. Ja czuję się, jakby twórca gry tej, tamtej i siamtej, uważam, że jestem idiotą, że jak kupię taki, no ja tak kupię, nie, no jestem tym idiotą, właśnie jestem tym idiotą, który kupi tą grę, który napędzi sprzedaż, a potem mają tyle hajsu, że mogą sobie robić co chcą i to tak niestety, tak jest, ale no mówię, że czuję się jak idiota, <laughs> a sam tym idiotą jestem, bo kupuję te gry i ogrywam je niestety. Nie wiem, czy na konsolach też takie problemy macie, bo mówię, no ja gram akurat wersję Steamową, nie? No więc pod tym względem mówię wam, jakie są moje wrażenia z wersji PC-owej. Gram na dosyć dobrym sprzęcie, bo to jest GTX 980. Więc tutaj z płynnością nie ma problemów, z grafiką nie ma problemu, z fizyką nie ma problemów, no tylko no mówię, no czuję, że coś mi wycięli, nie? I są takie gry jak Batman, że w Batmanie wycięli chyba wszystko, co było możliwe. Zostawili pół gry, więc podstawka, czyli ta tak po prostu podstawowa wersja gry, można ją ukończyć, a potem trzeba wydać praktycznie połowę, no połowę, powiedzmy jakieś 60-70% na DLC, które zostały wycięte. Tam będziemy sobie jeszcze mogli dodatkowe godziny z grą spędzić, ale przy takich grach jak Formuła, gdzie pewnie DLC nie wyjdzie, no że troszeczkę lipa moim zdaniem. Ale nie wiem, może naprowadźcie mnie na jakiś inny tok myślenia, może zmieńcie tą moją opinię. No nie wiem, no <laughs> to mi się podobało, że faksa powinien mu pokazywać to, że mi drogę zajeżdża, chociaż to kumpel z zespołu, to tam nie będę marudził, ale jakby to był jakiś kurde konkurent mój, większy, no bo wiadomo, nawet jak w zespole jesteśmy, to jednak nie jest to konkurencja, tak, dla nas. To fajnie to wygląda właśnie, że tutaj widzimy takie animacje.
Rosberg widzę ciśnie cały czas, więc będziemy go musieli tutaj blokować. Chociaż no mówię tutaj, a raczej na takim poziomie, na jakim ja gram, to problemem nie jest, żeby... Mogłem sobie te kwalifikacje odpuścić, powiem wam, i jechać gdzieś tak powiedzmy z końca stawki, żebyście zobaczyli te wyprzedzanie i te różne tutaj rzeczy. Też jeśli chodzi o uszkodzenia w tej grze, to one, ja odnoszę wrażenie, są takie punktowe, że tutaj nie jest to takie mega realistyczne, tylko gdzieś tam... Oj, czekajcie, bo gdzieś tutaj... Szkoda, że więcej tej trawy, tego piachu na tor nie wniosłem, bo mieliby problemy tam z tyłu za mną, ale... Dobra, już im nie utrudniajmy tego wyścigu. Ten tryb pro mnie ciekawi, powiem wam, że to może być naprawdę coś spore wyzwanie, bo to też trzeba będzie dawkować, bo jak tam będzie pełna liczba okrążeń, tak, będzie brak wspomagań, to może być fajne. To jest jakiś tam fajny bajer dla właśnie takich osób, które bardziej profesjonalnie do tego wszystkiego podchodzą, że kupują jakieś kierownice, fajny sprzęt mają w ogóle tutaj, spędzają z tą grą mnóstwo czasu, jest taka ich powiedzmy takie oczko w głowie. To ten tryb może być czymś fajnym, tylko że nawet jeśli takiego trybu by nie było, to w każdej formule sobie można było przecież ustawić pełną liczbę kwalifikacji, znaczy pełną liczbę okrążeń, pełne kwalifikacje i tak dalej, i tak dalej.
Vettel has just posted the fastest lap of the race so far.
Przecież sobie zawsze można było wszystko poustawiać. Tutaj od razu mamy z góry narzucone to, nie? Że po prostu jest tryb pro. Jak jesteś amatorem, to spinkalaj do pierwszego trybu <laughs> sezonu, ewentualnie szybki wyścig, więc... Nie wiem jeszcze jak multi, może kolejny odcinek bym wam nagrał z multi. Jeśli sobie zobaczyli, jak tam to wygląda, ale wydaje mi się, że te tryby to wszystko będzie tak samo jak było. Powycinali wszystko z podstawowej wersji gry, to być może chociaż online zostawili w całości. Ja mam na przykład kumpla, który za swego czasu grał na Xboxie 360, tworzył różne turnieje z kumplami, miał nawet swoją stronę internetową, gdzie tam właśnie zapraszał osoby na jakieś różne turnieje, robili sobie zawsze zbiórkę, tam składali się po 3 dyszki i nagrody organizowali, to była mega sprawa, więc to takie osoby, które właśnie tego mega profesjonalnie podchodziły. Jestem właśnie ciekawy, jak to wygląda z punktu widzenia opinia o grze, z punktu widzenia osoby, która gra raz na jakiś czas, a jak wygląda opinia osoby, która gra w tą grę non-stop, grała w poprzednie odsłony. Ja tak troszeczkę jestem pośrodku, bo ja lubię sobie takie gry pograć, zresztą widzicie, ja ścigałki uwielbiam, to jest mój ulubiony gatunek. Nie jest tak, że pogram jeden sezon i odkładam na półkę, tylko gram sobie, cisnę i bawię się. Wiadomo, nie od razu wszystko tutaj rozgrywam, ale po czasie, raz na jakiś czas. No to mówię, opinia taka jest moja, a nie inna. Jeszcze, no wiadomo, te odcinki wam będę nagrywał. To nie jest jakaś seria, tylko jakieś randomowe tylko materiały. Wiadomo, że nie da się zrobić serii z takiej gry. Pokażę wam oczywiście jakieś jeszcze tutaj zabawy z tą kierownicą. Pokażę wam jakieś jeszcze inne materiały. No i może potem, jak troszeczkę aktualizacji tej gry wyjdzie, może ta moja opinia będzie troszeczkę inna. No jak widzicie, to jest to, o czym wam chyba mówiłem, czyli tutaj właśnie triumfy kierowców. Fajnie, to mi się podoba takie bajery.
Nasz bolid, tak, wręczenie pucharu. No fajnie to się prezentuje, naprawdę. I teraz będzie wylewanie szampana. A coś mało wylali.
Mercedes have won today's race, and what a result for the team. Niki Lauda rightly called it as one of the drives of the season.
No dobra, poszło mojemu zespołowi całkiem dobrze. Dwa pierwsze miejsca, dzięki czemu jesteśmy na pierwszym tutaj miejscu w rankingu konstruktorów. No oczywiście do niczego to się nie liczy z tego względu, że to jest po prostu tylko szybki wyścig. Wiadomo, gdybyśmy rozgrywali sobie sezon, to wiadomo, wyglądałoby to zupełnie, zupełnie inaczej. <laughs> No dobra. Tak więc podsumowując tą formułę, jest ok, ale niestety dużym minusem jest okrojenie gry. To jest największy mój zarzut w kierunku właśnie tutaj tej gierki. I to by było chyba tyle. Oczywiście kolejne materiały na pewno wam nagram na kanale. Fajnie myślę, że będzie tutaj się bawiło mi na kierownicy z kamerką. Pokażę wam jakieś materiały oczywiście. Jeśli chcielibyście zobaczyć ogólnie tą kierownicę sobie jakoś tak z bliska, bo wiadomo, w kamerce to będzie taki mały pogląd tylko na to, jeśli chcielibyście tą kierownicę zobaczyć sobie z bliska, jak to się podłącza, jak to działa w ogóle, jak to wygląda w stosunku do takich prawdziwych kierownic w bolidzie formuły, to dajcie znać, piszcie w komentarze, łapkujcie filmik, a postaram się jakieś materiały jeszcze z tej gierki ponagrywać. Tak więc to by było tyle. Trzymajcie się, cześć!